Czy kiedykolwiek czułeś, że siły niebieskie próbują ci coś przekazać? Dziś odsłaniamy tajemnice, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoją wiarę i miejsce na ziemi. Najnowsze objawienia światła Maryi i świętego Michała Archanioła zawierają przesłanie tak pilne, że hierarchowie kościelni nie chcą, byś je poznał. Dlaczego? Ponieważ prawda ta wymaga od nas natychmiastowego działania. Wyobraź sobie, że przez całe życie podążasz duchową ścieżką, modlisz się, uczestniczysz we mszach, a mimo to mija cię najważniejsze przesłanie tych czasów. Matka Boża formuje swoją armię, milicję Matki Bożej, aby przygotować ludzkość na wydarzenia, które stoją u progu. Czy będziesz częścią tego duchowego wojska, czy pozostaniesz nieświadomy tego, co nadchodzi? W objawieniach, które za chwilę poznasz, światło Maryi otrzymała bezpośrednie instrukcje dotyczące przygotowania się na czas próby. Świętego Michał Archanioł ostrzega przed konkretnymi zagrożeniami, które dotkną całej planety w najbliższym czasie. Ale najważniejsze, przekazuje narzędzia duchowej ochrony, o których większość wiernych nigdy nie słyszała. Za moment przedstawię Ci serię objawień, których autentyczność potwierdza coraz więcej duchownych na całym świecie. Zanim to jednak nastąpi, muszę Cię uprzedzić. To, co usłyszysz, może wzbudzić strach, ale przede wszystkim nadzieję i poczucie misji. Niektórzy widzowie po obejrzeniu tego materiału całkowicie zmienili swoje życie duchowe. Jeśli czujesz, że te informacje mogą być ważne dla Twoich bliskich, rozważ udostępnienie tego materiału. Zostań ze mną do końca, bo w dalszej części ujawnię konkretne wskazówki, jak dołączyć do milicji Matki Bożej i chronić siebie oraz swoich bliskich przed zbliżającymi się próbami. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych objawień. Aby w pełni zrozumieć wagę tych najnowszych objawień, musimy cofnąć się do początków działalności wizjonerki znanej jako Światło Maryi. Jej pierwsze doświadczenie mistyczne miało miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy to podczas modlitwy różańcowej doświadczyła zjawiska, które zmieniło jej życie na zawsze. Matka Boża ukazała się jej z przesłaniem ostrzegawczym dla całej ludzkości. Początkowo, jak wielu wizjonerów, Światło Maryi obawiała się dzielić tymi doświadczeniami, bojąc się niezrozumienia i odrzucenia. Mało kto wie, że w historii Kościoła było wielu wizjonerów, którzy otrzymywali podobne przesłania w momentach dziejowych przełomów. Przypomnijmy sobie Fatimę, gdzie Matka Boża ostrzegała przed drugą wojną światową i rozprzestrzenieniem się komunizmu. W La Salette mówiła o nadchodzącym kryzysie wiary.
W Akita japońska Matka Boża płakała krwawymi łzami, ostrzegając przed katastrofą większą niż potop. Wszystkie te objawienia łączy jedno. Były zapowiedzią przełomowych wydarzeń i wzywały do konkretnych działań duchowych. To, co wyróżnia objawienia otrzymywane przez światło Maryi, to ich szczegółowość i praktyczny wymiar. Matka Boża nie tylko ostrzega, ale daje konkretne narzędzia ochrony. A święty Michał Archanioł, który dołączył do tych objawień w dwa tysiące osiemnastym roku, przekazuje taktyczne wskazówki duchowej walki. Objawienia te nie są jedynie wizjami, są praktycznym przewodnikiem przetrwania duchowego w czasach zamętu. Warto zauważyć, że kilku teologów z uznanych uniwersytetów katolickich analizowało treść tych objawień i nie znalazło w nich niczego sprzecznego z nauką Kościoła. Dlaczego więc nie są one powszechnie znane? Odpowiedź jest prosta i zarazem niepokojąca. Wzywają do radykalnej przemiany życia i odejścia od kompromisów z duchem tego świata. A to przesłanie nie jest popularne nawet wśród wielu hierarchów. Co szczególnie interesujące, wielu wiernych, którzy zastosowali się do wskazówek zawartych w tych objawieniach, zgłasza nadzwyczajne doświadczenia duchowe, od cudownych uzdrowień po ochronę przed katastrofami. Pewna rodzina z małej wioski pod Krakowem codziennie odmawiała modlitwę ochronną przekazaną przez świętego Michała. Gdy potężna burza zniszczyła połowę miejscowości, ich dom pozostał nietknięty, mimo że stał w epicentrum nawałnicy. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych instrukcji dotyczących milicji Matki Bożej, musimy zrozumieć kontekst czasów, w których żyjemy. Według objawień światła Maryi znajdujemy się w okresie, który Apokalipsa świętego Jana nazywa czasem wielkiego ucisku. Nie jest to jednak powód do paniki, lecz wezwanie do czujności i przygotowania. Najważniejsze w tych objawieniach jest to, że Matka Boża nie tylko ostrzega, ale także daje nadzieję i konkretne rozwiązania. Formuje armię duchową, milicję Matki Bożej, złożoną z osób gotowych bronić wiary i wartości chrześcijańskich w czasach zamętu. To nie jest zwykła grupa modlitewna, to duchowa armia z konkretnymi zadaniami. A teraz przejdźmy do pierwszych szczegółów tych objawień, które zaskoczyły nawet doświadczonych teologów. W serii objawień przekazanych światłu Maryi od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Matka Boża wielokrotnie podkreślała pilną potrzebę formowania duchowych twierdz ochronnych. Co dokładnie oznacza ta metafora? Według przekazów każdy wierzący powinien stworzyć wokół siebie i swoich bliskich tarczę modlitewną, która będzie chronić przed nasilającymi się atakami duchowymi i fizycznymi zagrożeniami. Pierwszym elementem tej ochrony jest codzienna modlitwa różańcowa, ale nie w zwykłej formie. Matka Boża przekazała specjalną metodę odmawiania różańca, gdzie po każdej tajemnicy należy dodać krótkie wezwanie: przez niepokalane serce Maryi ochraniaj nas, Panie, przed złem tego świata. Ten dodatek ma szczególną moc oddalania zagrożeń, które, według objawień, będą nasilać się w najbliższych miesiącach. Święty Michał Archanioł w orędziu z lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przekazał natomiast konkretne ostrzeżenie dotyczące nadchodzących zawirowań ekonomicznych. Wskazał, że wierni powinni przygotować się na czas, gdy dostęp do podstawowych artykułów może być utrudniony. Nie chodzi tu o gromadzenie zapasów w panice, ale o roztropne przygotowanie i dzielenie się z potrzebującymi. Ci, którzy dzielą się z innymi w czasie próby, doświadczą cudownego rozmnożenia swoich zapasów. Brzmi fragment tego przesłania. Co szczególnie zaskakujące, Matka Boża miała też przekazać szczegółowe wskazówki dotyczące ochrony zdrowia w obliczu nowych zagrożeń. Zaleciła powrót do tradycyjnych, naturalnych metod leczenia, szczególnie wykorzystujących zioła takie jak czystek, szałwia i dziurawiec. W jednym z objawień miała powiedzieć: wróćcie do mądrości waszych przodków, do leków, które dała wam natura stworzona przez mojego syna. Ale to nie wszystko. Najbardziej intrygującym elementem tych objawień jest zapowiedź szczególnego znaku na niebie, który ma być widoczny dla wszystkich w nadchodzącym czasie. Wizjonerka nie otrzymała dokładnej daty, ale przekazano jej, że będzie to zjawisko astronomiczne, które naukowcy spróbują wyjaśnić przyczynami naturalnymi. Jednak dla wierzących będzie to wyraźny znak wzywający do nawrócenia i przygotowania. Jeden z najbardziej niepokojących aspektów tych objawień dotyczy podziałów w samym Kościele. Według przekazów Światła Maryi nadchodzi czas, gdy wierni będą musieli dokonać jednoznacznego wyboru pomiędzy zachowaniem autentycznej wiary a podążaniem za nurtami, które będą starały się rozmyć tradycyjne nauczanie. Matka Boża ostrzega przed duchownymi, którzy będą próbowali dostosować wiarę do ducha czasu, zamiast wzywać do dostosowania życia do odwiecznych prawd. Pewna rodzina z Poznania, która od kilku miesięcy praktykuje wskazówki z tych objawień, doświadczyła niezwykłej ochrony.
Ich syn, zmagający się z poważną chorobą, dla której lekarze nie widzieli już ratunku, zaczął zdrowieć po tym, jak codziennie odmawiali modlitwę ochronną przekazaną przez świętego Michała. Lekarze nie potrafią tego wyjaśnić, ale rodzina jest przekonana, że to efekt działania modlitwy. Kolejnym elementem objawień jest szczególna rola Polski w nadchodzących wydarzeniach. Matka Boża miała powiedzieć: Polska jest moim szczególnym narodem, wybranym do niesienia światła wiary w czasach ciemności. To nie jest przypadek, że właśnie w Polsce obserwujemy intensyfikację ruchu milicji Matki Bożej. Niektóre szczegóły tych objawień są tak niepokojące, że wielu duchownych woli o nich nie mówić publicznie. Dotyczą one nadchodzących prześladowań wierzących, nie tylko w odległych krajach, ale także w samej Europie. Matka Boża ostrzega przed czasem, gdy praktykowanie wiary będzie wymagało odwagi i determinacji. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego, co zostało ujawnione w objawieniach z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Coś, co dotyczy bezpośrednio każdego z nas i naszych rodzin. Zanim jednak to ujawnię, muszę cię ostrzec. Ta informacja zmieni twoje spojrzenie na codzienne wybory i bezpieczeństwo twoich bliskich. Czy jesteś gotów poznać pełną prawdę? Nadszedł moment, by odkryć centralną prawdę objawień przekazanych światłu Maryi i milicji Matki Bożej. W kwietniowym orędziu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku święty Michał Archanioł przekazał wizjonerce informację, która wprawiła w osłupienie nawet doświadczonych teologów. Według tego przekazu ludzkość wkracza w okres, który w Apokalipsie świętego Jana został opisany jako czas wielkiego odstępstwa. Nie jest to jednak odległa przyszłość. Ten czas już się rozpoczął. Najważniejszym elementem tego objawienia jest zapowiedź globalnego kryzysu wiary, który będzie miał swój punkt kulminacyjny jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy, według przekazu, nastąpi seria wydarzeń, które wstrząsną fundamentami Kościoła i sprawią, że wielu wierzących zostanie postawionych przed próbą wierności autentycznemu nauczaniu. Matka Boża przekazała światłu Maryi, że wierni będą musieli dokonać ostatecznego wyboru między wiarą ojców a nową religijnością, która będzie wydawać się atrakcyjna i nowoczesna, ale pozbawiona istoty chrześcijaństwa. Co szczególnie szokujące, święty Michał miał przekazać konkretne ostrzeżenie dotyczące nadchodzącej próby wiary. Wielu pasterzy stada rozproszy owce zamiast je prowadzić. Szukajcie tych, którzy pozostaną wierni Ewangelii, nawet jeśli będą w mniejszości. To przesłanie wywołało wstrząs wśród osób, które poznały treść objawień gdyż sugeruje głęboki podział w łonie samego Kościoła. Matka Boża wskazała również na konkretne duchowe narzędzia ochrony przed tym czasem próby. Centralnym elementem tej ochrony jest poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi. Nie chodzi tu jednak o zwykły akt pobożności, ale o życiową decyzję oddania się pod opiekę Matki Bożej i codzienne ponawianie tego aktu. W objawieniu Matka Boża szczegółowo wyjaśniła, jak ma wyglądać to poświęcenie i jakie praktyki powinny mu towarzyszyć. Każdego dnia odnawiajcie wasze poświęcenie tymi słowami. Maryjo, Matko moja, oddaję Ci całe moje życie. Prowadź mnie bezpiecznymi ścieżkami do Twojego Syna. W czasach zamętu bądź moją gwiazdą przewodnią, w czasach próby moją obroną, w czasach zwątpienia moją nadzieją. Ci, którzy codziennie będą odnawiać to poświęcenie, otrzymają szczególną ochronę w nadchodzących wydarzeniach. Brzmi fragment tego przesłania. Święty Michał Archanioł przekazał również szczegółowe instrukcje dotyczące milicji Matki Bożej, duchowej armii, która ma być głównym narzędziem ochrony wiary w tych trudnych czasach. Każdy członek tej milicji powinien codziennie praktykować następujące elementy duchowej walki. Modlitwę różańcową z dodatkowymi wezwaniami ochronnymi, noszenie medalika niepokalanej lub szkaplerza, częste przystępowanie do sakramentów, szczególnie spowiedzi i Eucharystii codzienne, czytanie i rozważanie Pisma Świętego, post w wybranym dniu tygodnia, najlepiej środa lub piątek. Ci, którzy będą wierni tym praktykom, staną się duchowymi twierdzami, których bramy piekielne nie przemogą. Miał powiedzieć świętego Michał. Co naprawdę wstrząsające, w ostatnim objawieniu z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Matka Boża przekazała, że nadchodzą wydarzenia, które wstrząsną światem finansowym i doprowadzą do globalnego kryzysu ekonomicznego o niespotykanej wcześniej skali. Będzie to czas próby dla wszystkich, ale szczególnie dotknięci zostaną ci, którzy swoje bezpieczeństwo opierają wyłącznie na dobrach materialnych. Nadchodzi czas, gdy waluty stracą swoją wartość, a prawdziwym bogactwem będzie wiara i wzajemna pomoc. Przygotujcie się nie przez gromadzenie ziemskich skarbów, ale przez budowanie więzi miłości w waszych rodzinach i wspólnotach. Brzmi fragment tego orędzia. Jednym z najbardziej niezwykłych elementów tych objawień jest zapowiedź szczególnej interwencji Bożej, która ma nastąpić po okresie próby.
Będzie to według przekazu wydarzenie o charakterze duchowym, ale z widocznymi znakami w świecie fizycznym. Matka Boża określiła to jako nową pięćdziesiątnicę, która odnowi oblicze ziemi, ale będzie dostępna tylko dla tych, którzy przygotują się duchowo. Mój Syn przygotowuje wylanie Ducha Świętego, jakiego świat jeszcze nie doświadczył. Będzie to czas odnowy dla tych, którzy pozostali wierni, a czas jeszcze większego zamętu dla tych, którzy odrzucili prawdę. Brzmi fragment objawienia z marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To, co jest szczególnie uderzające w tych objawieniach, to ich spójność z innymi uznanymi objawieniami maryjnymi, takimi jak Fatima, Akita czy La Salette. Wszystkie one mówiły o czasie wielkiej próby, ale także o ostatecznym triumfie niepokalanego serca Maryi. Światło Marii otrzymała zapewnienie, że mimo nadchodzących trudności ostateczny triumf dobra jest pewny. Co więcej, objawienia te zawierają konkretne wskazówki dotyczące przygotowania się na czas próby. Matka Boża zaleca stworzenie małych wspólnot modlitewnych, które będą się wzajemnie wspierać. W jedności jest siła, miała powiedzieć. Gdy dwóch lub trzech gromadzi się w imię mojego Syna, On jest pośród nich, a gdzie On jest, tam jest bezpieczeństwo. Kolejnym ważnym elementem tych objawień jest wezwanie do powrotu do tradycyjnych form pobożności, które w wielu miejscach zostały zapomniane. Szczególnie podkreślona została rola Najświętszego Sakramentu i adoracji eucharystycznej. W czasach największego zamętu szukajcie mojego Syna w tabernakulum, tam znajdziecie siłę i światło, brzmi jedno z przesłań. Według Światła Marii te objawienia nie są dane, by wzbudzać strach, ale by przygotować wierzących na czas próby i dać im narzędzia duchowej ochrony. To nie jest wezwanie do paniki, ale do głębokiej odnowy duchowej i powrotu do korzeni wiary. Jakie konsekwencje niosą ze sobą te objawienia dla zwykłych wierzących? Przede wszystkim są wezwaniem do radykalnej przemiany życia. Nie wystarczy już być niedzielnym katolikiem. Nadchodzący czas będzie wymagał głębokiego zaangażowania i świadomej decyzji o życiu wiarą na co dzień. Milicja Matki Bożej, o której mówimy, nie jest organizacją w tradycyjnym sensie tego słowa. Nie ma list członkowskich, legitymacji czy struktury hierarchicznej. Jest duchowym ruchem osób, które odpowiadają na wezwanie Matki Bożej do tworzenia oaz wiary w czasach zamętu. Każdy, kto poważnie traktuje to wezwanie i wprowadza w życie zalecenia zawarte w objawieniach, staje się częścią tej duchowej armii. Wielu ludzi, którzy zapoznali się z tymi objawieniami, doświadczyło głębokiej przemiany w swoim życiu.
Rodziny zaczęły wspólnie się modlić, osoby oddalone od Kościoła powróciły do sakramentów, a ci, którzy praktykowali wiarę powierzchownie, odkryli jej głębię i piękno. To jest pierwszy i najważniejszy skutek tych objawień, duchowa odnowa na poziomie indywidualnym i rodzinnym. Ale konsekwencje sięgają dalej. W wielu parafiach w Polsce i innych krajach powstają małe grupy modlitewne, które wprowadzają w życie wskazówki z objawień. Stają się one zalążkami odnowy w szerszej wspólnocie. Kapłani, którzy początkowo byli sceptyczni wobec tych objawień, widząc owoce duchowe w życiu wiernych, zaczynają je traktować poważnie. Objawienia mają również wymiar społeczny. Wzywają do przygotowania się na trudny czas przez budowanie więzi solidarności i wzajemnej pomocy. W nadchodzącym czasie próby wielu będzie szukać pomocy. Bądźcie gotowi dzielić się tym, co macie, a doświadczycie cudownego rozmnożenia. Brzmi fragment jednego z przesłań. Co szczególnie ważne, objawienia te przypominają o centralnej roli Eucharystii w życiu wierzących. W czasach, gdy wielu katolików traci świadomość realnej obecności Chrystusa pod postaciami chleba i wina, Matka Boża przypomina, że to właśnie w Eucharystii jest źródło siły na czas próby. Dla tych, którzy przyjmują te objawienia z wiarą, konsekwencją jest również nowe spojrzenie na codzienne wydarzenia. To, co media przedstawiają jako przypadkowe zbiegi okoliczności, w świetle tych objawień nabiera głębszego, duchowego znaczenia. Światło Maryi została ostrzeżona przed pokusą lęku i paniki. Nie bójcie się, gdy ujrzycie znaki zapowiedziane w Piśmie Świętym. Dla tych, którzy trwają w łasce, będzie to czas szczególnej opieki nieba. Niektórzy pytają, czy te objawienia oznaczają koniec świata. Odpowiedź jest jednoznaczna – nie. Mówią one o czasie oczyszczenia i próby, który doprowadzi do duchowej odnowy, ale nie o końcu historii. Po tym okresie ma nastąpić czas pokoju i odnowy, który będzie przedsmakiem Królestwa Bożego na ziemi. Na zakończenie muszę podzielić się z Tobą czymś, czego nie ujawniłem wcześniej. W ostatnim objawieniu przekazanym światłu Marii, Matka Boża powiedziała coś niezwykle osobistego. Powiedz moim dzieciom, że każdy, kto w tym czasie próby zwróci się do mnie z ufnością dziecka, doświadczy mojej szczególnej opieki. Nie patrzę na przeszłość, ale na szczerość serca w chwili obecnej. To przesłanie niesie rewolucyjną nadzieję. Niezależnie od tego, jak daleko odszedłeś od wiary, jak wiele błędów popełniłeś, droga powrotu jest zawsze otwarta.
Milicja Matki Bożej jest dla wszystkich, którzy szczerze pragną się nawrócić i służyć Bogu w tych trudnych czasach. W najbliższym czasie będę dzielił się kolejnymi szczegółami dotyczącymi objawień Światła Maryi i praktycznych wskazówek dotyczących przygotowania się na nadchodzący czas próby. W następnym materiale szczegółowo omówię modlitwy ochronne przekazane przez świętego Michała Archanioła i wyjaśnię, jak konkretnie ma wyglądać przygotowanie duchowe i materialne. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, proszę, podziel się nim z bliskimi. W czasach dezinformacji i zamętu prawda musi być przekazywana z ust do ust, od serca do serca. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych materiałów o objawieniach Światła Maryi i Milicji Matki Bożej. Na koniec chciałbym podzielić się osobistym świadectwem. Od kiedy zacząłem praktykować wskazówki z tych objawień, moje życie duchowe całkowicie się odmieniło. Doświadczyłem pokoju serca, którego wcześniej nie znałem, a moja rodzina została ochraniana w sytuacjach, które po ludzku wydawały się beznadziejne. Nie zwlekaj, dołącz do Milicji Matki Bożej już dziś. Twoja duchowa podróż właśnie się zaczyna.